Cześć, nazywam się Nikodem Szenkin i uważam, że największym moim talentem jest leniuchowanie.
Uważam, że moim drugim talentem jest oglądanie YouTube'a. Jestem w tym naprawdę dobry.
Ale tak na serio, od małego uwielbiam rysować dinozaury. Potem przyszedł czas na komiksy o chomiku, który był dzielnym bohaterem. Uważam, że rysowanie dinozaurów to moja największa pasja, bo kontynuuję ją do dziś. Własnoręcznie zrobiłem karty z dinozaurami, którymi grała cała klasa. Bardzo dobrze idzie mi też w ping-ponga, bo mój rekord podbić piłeczki ping-pongowej to aż 505 i dziś na tym filmie spróbuję go pobić. Start.
No trudno, było 453, ale to i tak, i tak dobry wynik, bo przed tym się trochę rozgrzałem, można powiedzieć, ale ja i tak, i tak jestem zadowolony. Aktualnie zajmuję się pisaniem swojej autorskiej książki, która ma już 6 części. Pierwsza opowiada o pracowniku Richardzie, który z powodów raptorów musiał ewakuować się do lasu. Druga opowiada o tym, że pracownik Richard musiał zbudować schronienie i znalazł 3 kolegów. Trzecia część opowiada o tym, kiedy pracownik Richard uciekał przed Karnotaurem, zaczął walczyć z nim T-Rex. Czwarta część opowiada o tym, że pracownik Richard znalazł własnego dinozaura. Piąta część opowiada o tym, że jeżdżąc na tym dinozaurze, jednocześnie uciekając przed Karnotaurem, znalazł cywilizację i zdołał przed nim uciec. Szósta część jest kontynuacją tych wszystkich części, ale jeszcze nie jest dokończona.